Dużo miało się w Polsce zmienić razem ze zmianą władzy w 2023 roku. Ot choćby w spółkach Skarbu Państwa mieli pracować już tylko bezpartyjni fachowcy, a nie znajomi królika. A co naprawdę niesamowite, minister aktywów uważa, że to zadanie w pełni zostało wykonane.
Ja nie widzę takich działaczy partyjnych.
Pan ich nie widzi?
Naprawdę analizujemy. To proszę mi zweryfikować wszystkie największe zarządy spółek Skarbu Państwa, gdzie są działacze polityczni czy partyjni.
Nie ma sprawy, panie ministrze. Tego zadania podjął się mój znakomity kolega Paweł Figurski na portalu zero.pl. Opisał, jak sprawy się mają, a ja przedstawię teraz wszystkie te ustalenia.
Białko All Nutrition Egg Isolate Protein. Zamów do godziny 17, odbierz jutro z kodem 0 10% rabatu w sklepie SFD.
Minister Wojciech Balczun nie widzi żadnego problemu, ale nawet w rządzącej koalicji są politycy, którzy twierdzą, że w tej sprawie więcej jest powodów do wstydu niż do dumy. Szymon Hołownia, kiedy jeszcze stał na czele Polski 2050, dodam, że w chwili nagrywania tego materiału partia ciągle istnieje, no ale sytuacja jest więcej niż dynamiczna. No wracając do Szymona Hołowni, przygotował i próbował forsować na poziomie koalicji rządzącej projekt ustawy antykuwetowej. Skąd te kuwety? Chodzi oczywiście o partyjne tłuste koty, które jego zdaniem umościły się w państwowych spółkach, no a wcześniej przegoniły inne, te z legitymacjami PiS. Jakoś tak się złożyło, że przez 2,5 roku nie było poparcia dla tych przepisów, które zakładały m.in. transparentne konkursy, informowanie o potencjalnym konflikcie interesów, czy też powstanie publicznej bazy danych z zarządami, radami nadzorczymi i informacjami o wszystkich prowadzonych rekrutacjach. No a nie było większości, bo politycy Platformy, PSL-u i Lewicy nie mają przecież żadnego interesu w tym, żeby wiązać sobie ręce i tak daleko ograniczać możliwości nagradzania własnych działaczy.
Córka polityka PSL, wiceprezesem KGHM. To już jest nieaktualne?
Nie, aktualne.
Aktualne, no właśnie. I co?
No ale ja za każdym razem powtarzam jedną rzecz. Weryfikacją i kluczem do wszystkiego jest kwestia kompetencji. Naszym zadaniem jest ocenianie kompetencji osoby, która idzie do zarządu, czy ma odpowiednie przygotowanie, czy ma odpowiednie doświadczenie, czy ma odpowiednie wykształcenie i tak dalej, i tak dalej.
Czyli można być czyjąś rodziną, można być czyimś kolegą i można pracować w spółce Skarbu Państwa, jeśli ma się kompetencje.
Ja nazywam to w ten sposób. Nie zaglądam nikomu do alkowy, nie pytam się o preferencje seksualne, o światopogląd, o preferencje polityczne, pytam się o kwalifikacje.
Chodzi o Annę Sobieraj-Kozakiewicz, córkę działacza PSL, która od kilku miesięcy jest wiceprezesem w KGHM.
My tych kwalifikacji pani prezes oczywiście nie odbieramy, no ale niech państwo ocenią, czy wygląda to tak, jak wyglądało w kampanijnych deklaracjach z jesieni 2023 roku. Idziemy teraz tropem Pawła Figurskiego i jego tekstu w portalu zero.pl. Eugeniusz Grzeszczak, bardzo znany polityk Polskiego Stronnictwa Ludowego, znalazł się w Radzie Nadzorczej w Wojskowych Zakładach Lotniczych nr 1 w kluczowej spółce Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Do PGZ należy także Nitrochem, a w skład jej Rady Nadzorczej wszedł z kolei Mieczysław Łuczak, doświadczony polityk Polskiego Stronnictwa Ludowego i poseł trzech kadencji. Informowała o tym zresztą Wirtualna Polska. WP opisywała też sytuację w Orlenie, a tam inny ludowiec, Jarosław Mioduski, wszedł do zarządu Orlen Laboratorium, a wcześniej kierował m.in. Domem Pomocy Społecznej w Nowym Miszewie. Mioduski, dodajmy, wystartował w konkursie i spełniał wszystkie formalne wymogi. A zostając w Płocku i przy naszym narodowym czempionie, od 21 stycznia 2026 roku prezesem Orlen Administracja jest Jan Ozimek. To polityk Koalicji Obywatelskiej, w przeszłości wiceburmistrz warszawskiego Mokotowa. Tymczasem wiceprezesem Orlenu jest Robert Soszyński, który może pamiętać Ozimka z dawnych lat, bo był szefem Platformy Obywatelskiej na warszawskim Mokotowie. Pamiętają Państwo działacza Nowoczesnej Michała Przybylaka, walczącego zawzięcie w mediach społecznościowych o powrót handlowych niedziel, które za rządów Prawa i Sprawiedliwości zostały zakazane. Otóż zakupów w niedzielę pan Michał nie wywalczył, no ale za to zdobył świetną robotę. Został członkiem zarządu do spraw finansowych w Enea Centrum. I tu ciekawostka. Jak pisała Gazeta Wyborcza, Michał Przybylak, działacz Nowoczesnej, był jednym ze współautorów listy 37 działaczy PiS i Zjednoczonej Prawicy zatrudnionych na stanowiskach zarządczych w Enei właśnie. No teraz w jednej ze spółek będzie odpowiadał on sam między innymi za finanse. Życie jest nowelą. O desancie partyjnych działaczy do totalizatora sportowego pisał już dawno temu Onet. W Lublinie dyrektorem totalizatora został Bartosz Piech, radny powiatowy i bliski współpracownik prezesa lubelskiego PSL europosła Krzysztofa Hetmana. W Bydgoszczy dyrektorem został lokalny działacz Lewicy Remigiusz Zagórski. W Kielcach Karol Wilczyński, związany z Platformą Obywatelską. Z kolei w Łodzi Michał Małecki, który wcześniej kandydował do Rady Powiatu z list Trzeciej Drogi. To może jeszcze jeden tekst Gazety Wyborczej. To już prawdziwa epidemia kolesiostwa. Słychać w mieście, w którym po wygranych przez PO wyborach Działacze partyjni mogą liczyć na ciepłe posady za publiczne pieniądze. Tak pisze Wyborcza. I dalej, koalicja rządząca rozdaje stołki swoim, choć zgodnie z przedwyborczymi obietnicami Donalda Tuska nabory miały być przeprowadzone w transparentnych konkursach, w których decydować miały kompetencje, a nie znajomości rodzinne i partyjne. No i tak Jakub Kosek, krakowski działacz Platformy Obywatelskiej oczywiście i przewodniczący Rady Miasta, został wicedyrektorem w Ośrodku Wsparcia Rolnictwa w Krakowie, gdzie stołki rozdaje Polskie Stronnictwo Ludowe. Samorządy i samorządowe spółki to zresztą inna potężna wręcz historia. Marcin Tosz opisywał, jak burmistrzowie, prezydenci, starostowie wymieniali się miejscami w radach nadzorczych, no a wszystko po to, żeby dorabianie mniej rzucało się w oczy i to dorabianie oczywiście za naprawdę dobre pieniądze. I na koniec już dodam, że 68 ze słynnych 100 konkretów na 100 dni rządów Koalicji Obywatelskiej brzmi następująco. W spółkach z udziałem Skarbu Państwa zwolnimy wszystkich członków rad nadzorczych i zarządów. Przeprowadzimy nowy nabór w transparentnych konkursach, w których decydować będą kompetencje, a nie znajomości rodzinne i partyjne. I komentarz Platformy, który pojawił się na ich stronie. Wymieniono już niemal 100% kadry zarządzającej spółkami z udziału Skarbu Państwa. Szczera prawda, wyrzucono wszystkich, którzy mieli jakiekolwiek powiązania z poprzednikami, żeby zrobić miejsce dla swoich ludzi. Nie jest jednak tak, że minister Balczun nic nie robi w tym kierunku. Powstał projekt ustawy, który ma prowadzić do podniesienia wymagań wobec osób chcących zasiadać w radach nadzorczych spółek Skarbu Państwa. Wprowadzona ma być tak zwana macierz kompetencji, czyli kandydaci do rad podczas rekrutacji będą wypełniać oświadczenia o samoocenie, taką ankietę, w której zaznaczą posiadane kompetencje. Resorty mają natomiast określać, jakich umiejętności oczekują od kandydatów do spółek. Kierunek wydaje się więc absolutnie słuszny. No, z drugiej strony jednak niech Państwo ocenią, czy nie jest to tylko i wyłącznie pudrowanie rzeczywistości.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.